Będziemy wyłaniać laureatów za najlepszy produkt lokalny na piątym festiwalu z Kaliskich Smaków. Proszę serdecznie, gorące brawa.
Jakieś przemówienie mogę? Dzień dobry Państwu. Na przemówienie będziemy nagradzać zwycięzców. Dziękuję.
Po tym krótkim przemówieniu chciałem Państwa przywitać w imieniu komisji, która obchodziła tutaj wszystkie stoiska. Przypomnę, że robimy ten plebiscyt po raz drugi. Organizatorami plebiscytu są miasto Kalisz oraz portale produktylokalne.com oraz Calisia.pl. W ramach, wszyscy Państwo zapewne znacie portal Calisia.pl, natomiast w ramach naszej działalności prowadzimy również portal poświęcony temu, co widzimy tutaj wszędzie na stoiskach, czyli produktom lokalnym tworzonym z pasją, fajnym, nowoczesnym. Kto był w komisji? W komisji była pani Marta Łazarek z Urzędu Miasta, pani Ania Sośnicka, która reprezentuje kawiarnię Marysieńka od 30 lat, czyli z tradycją tworzącą lody znakomite w Kaliszu, oraz ja, przedstawiciel portalu Calisia.pl oraz portalu Produkty Lokalne. Żeby długo nie męczyć Państwa na tym deszczu, pan prezydent zgodził się wręczyć nagrody. Sprawdziliśmy większość stoisk, właściwie wszystkie stoiska oferujące produkty lokalne, tradycyjne. W ramach naszego sprawdzania trzecie miejsce przyznaliśmy firmie z Łasku, Browar Koreb. Przyznaliśmy za smak, za znakomity smak piwa, w którym czuje się wyraźnie chmiel, oraz za to, że pan, który był na stoisku, bardzo podkreślał swoją lokalność, że jest z Łasku. Nie mówił, że międzynarodowo, nie mówił, że fantastycznie coś, tylko normalne, zdrowe, fajne, dobre piwo z Łasku. I to jest prawda. Także zapraszamy przedstawiciela browaru Koreb na scenę w celu odebrania nagrody. Trzecie miejsce w naszym plebiscycie. Jest? O.
Wielkie brawa, wielkie brawa, szanowni Państwo.
Aha, bo jest kupon. Serdecznie gratuluję. Proszę uprzejmie. Tutaj nie wiem, czy pan wie, że Made in Calisia, Filharmonia Kaliska dostała Grammy jako jedyny zespół z Polski, a wszyscy mówią, że to Włodek Pawlik, a on też się do tego przyczynił, ale z Filharmonią Kaliską i z Jerzym Grzegorzem. Gratuluję serdecznie i cieszę się, że ma pan taką pasję, bo produkty lokalne i to, co chcemy robić, to jest najważniejsze.
Dziękujemy, gratulujemy. I teraz pora na miejsce drugie. Statuetkę drugiego miejsca w Kaliskim, w naszym...
Może pan czekać.
Można czekać, tak jest.
Statuetkę drugiego miejsca otrzymuje firma Semko, oleje tłoczone na zimno. To jest firma, która tworzy te oleje przy użyciu tradycyjnych maszyn, stuletnich maszyn, które tłoczą ten olej na zimno. Po prostu wrzuca się produkty, wyciska się je starą, stuletnią prasą i powstaje bardzo zdrowy, fajny olej. I co więcej, właściciele firmy, którzy są na stoisku, mówią o tej firmie z prawdziwą pasją, a właśnie pasję i produkty lokalne chcemy nagradzać. Zapraszamy przedstawiciela firmy Semko. Duże brawa!
Serdecznie gratuluję. To, co mówiłem tu do kolegi, gratulujemy za lokalność. Tu jest piękna pamiątka, ale mamy jeszcze naszą płytę Made in Calisia, także pan Harmoniki z Sponsorem Gremi, ale przede wszystkim gratulujemy tej pasji, tego tworzenia właśnie produktu lokalnego i tego, to jest bardzo ważne w naszym kraju. Rewelacja. Proszę nie uciekać.
Duże brawa i kończąc już tą krótką, sympatyczną ceremonię, wybraliśmy również firmę, która otrzyma miejsce numer 1. Jest to firma, która, nie ukrywam, że dla naszej małej komisji było to dość oczywiste. Potem jak usiedliśmy, żeby zastanowić się, na jaki produkt i która firma zrobiła na nas największe wrażenie, usiedliśmy i od razu powiedzieliśmy sobie, patrząc sobie w oczy: Babcia Regina. To jest firma, która jest tworzona z prawdziwą pasją przez rodzinę. To jest mama, synowie, być może już niedługo wnukowie, którzy robią te same rzeczy, które rodzina spod Warszawy robiła od przedwojny tak naprawdę. Tam są i znakomite wędliny, i doskonałe produkty piekarnicze oraz bardzo fajne nalewki. Zapraszamy przedstawiciela firmy Babcia Regina. Czy mamy kogoś tutaj z firmy Babcia Regina?
Już pojechali.
Nie.
Tak?
No, babcią, babciu. Dobrze. Ponieważ najprawdopodobniej nikt nie doszedł z tej firmy, są zajęci na stoisku. W takim razie symbolicznie pokażemy Państwu nagrodę i przekażemy ją przedstawicielom firmy Babcia Regina.
Proszę bardzo, gratuluję.
Jest to nagroda, do której dołączamy również bon na reklamę o wartości 1000 zł na portalach calisia.pl i produkty lokalne.
A za drugie i trzecie miejsce
Za drugie i trzecie miejsce również były bony z podobnymi kampaniami o wartościach 500 zł. Dziękujemy bardzo.
To zrobimy sobie fotkę ze zwycięzcami. No. No nic, to możemy przecież iść do babci na stoisko.
Poprosimy tutaj zdjęcie. Nie są z tyłu, tylko razem z tyłu. To co, dziękujemy pięknie.